Zacznijmy od narysowania układu współrzędnych. Nie musi być duży. Oś Y, oś X i w tym układzie współrzędnych zaznaczmy sobie ćwiartki. Tu jest pierwsza ćwiartka, tutaj druga, trzecia oraz czwarta. Według zadania funkcja określona wzorem, za chwilę ją zapiszemy, przechodzi przez pierwszą, drugą i trzecią ćwiartkę. Zaznaczmy te ćwiartki. Wykres funkcji ma przechodzić przez tą ćwiartkę, przez tą i przez tą ćwiartkę. Teraz w tym układzie współrzędnych narysujcie dowolny wykres funkcji, który przechodzi właśnie przez te trzy ćwiartki. Powiedzmy, niech ten wykres wygląda tak. Na pewno wykres funkcji nie może przechodzić przez, już pokazuję, przez środek układu współrzędnych, bo zobaczcie, że taki wykres przechodzi w tym momencie tylko i wyłącznie przez pierwszą i przez trzecią ćwiartkę. Czyli to jest tak jakby można powiedzieć granica, do której te nasze wykresy, które byśmy rysowali, mogą się zbliżać. Tak? Wszystko to, co jest powyżej tej linii, którą tutaj narysowałem tak cieniej, no to to będą wtedy prawidłowe wykresy, które przechodzą przez pierwszą, przez drugą i przez trzecią ćwiartkę. Więc ja może schowam ten wykres, żeby on tutaj nam już nie psuł tego rozwiązania. Wiemy już z poprzednich lekcji, że funkcja liniowa to jest taka funkcja, którą opisujemy wzorem ogólnym wyglądającym w ten sposób. Wszystko właściwie w tej funkcji zależy od współczynnika a, czyli od współczynnika kierunkowego, oraz od współczynnika b. Przypominam, że współczynnik a odpowiada za to, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała. Natomiast współczynnik b odpowiada za miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y. No więc patrząc na ten narysowany przez nas wykres, możemy stwierdzić, że jest to wykres funkcji liniowej rosnącej, czyli jaki musi być współczynnik a dla funkcji rosnącej. Współczynnik a musi być liczbą dodatnią. A współczynnik b, zobaczmy, to jest, tak jak mówiłem, miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y. Widzimy, że ten, to miejsce, które tutaj akurat otrzymaliśmy, jest liczbą dodatnią. Na pewno nie może być równą zero, bo też tak jak wspominałem, gdyby współczynnik b wynosił zero, to wtedy wykres funkcji przechodziłby przez e, środek układu współrzędnych, czyli nie zgadzałoby się nam to, to, że wykres ma przechodzić przez trzy te ćwiartki, prawda? Przechodziłby tylko przez te dwie.
No więc już widzimy, że współczynnik b musi być również liczbą dodatnią. I to jest, myślę, dobry moment, żebyśmy zapisali w tym momencie wzór funkcji, który podany jest w zadaniu. Czyli y to się równa minus dwa a x plus a plus sześć. Moim zdaniem w takich wzorach nie powinno się używać zmiennych czy parametrów, które zarezerwowane są szczególnie dla wzorów ogólnych funkcji. Dlatego, żeby tutaj połapać się w tym zadaniu, żebyśmy mogli się zrozumieć, to ja zamiast tego parametru a wstawię literkę k, tak jak jest w następnym zadaniu. Tam już zapisany jest ten wzór poprawnie moim zdaniem. To znaczy ten wzór też jest poprawnie zapisany, ale no niestety przez tą literkę a tutaj mielibyśmy troszeczkę kłopotów z oznaczeniami, bo my już literkę a wykorzystaliśmy na przykład tutaj, widzicie? I teraz jak zapisać, że a jest większe od y, minus dwa a? No bez sensu, nie? Bez sensu by to wyglądało, bo to wyglądałoby tak, jakbyśmy chcieli za chwilę rozwiązywać tę nierówność. Ale jak wprowadzamy parametr k, to już teraz o wiele lepiej to wygląda. Bezpośrednio pod tym zapiszmy sobie te dwa warunki, warunki, które musimy spełnić, aby wykres funkcji przechodził przez te trzy ćwiartki, czyli współczynnik a musi być liczbą większą od zera i dodatkowo współczynnik b musi być liczbą większą od zera. Popatrzmy na wzór funkcji. Zaznaczmy, gdzie jest współczynnik a. Pamiętamy, że współczynnik a stoi zawsze przy zmiennej x, a tutaj mamy współczynnik b. Podstawmy to, co zaznaczyliśmy do tych dwóch nierówności, czyli za a wstawiam minus dwa k większe od zera, natomiast za b wstawiam k plus sześć i to jest większe od zera. Teraz te dwie nierówności należy rozwiązać, czyli w pierwszej nierówności dzielę obustronnie tę nierówność przez minus dwa. Co otrzymam? Po lewej stronie nierówności k, ten znak nierówności musimy odwrócić, zero podzielić przez minus dwa to zero. Następnie tutaj szóstkę przenosimy na prawą stronę i otrzymujemy k większe od minus sześciu. Można powiedzieć, że jesteśmy w tym momencie na ostatnim etapie rozwiązania tego zadania. Musimy jeszcze wyznaczyć rozwiązanie tych dwóch nierówności. W jaki sposób? Otóż tutaj pomaga nam ten spójnik logiczny i. Przypominam, że on oznacza część wspólną. Czyli to, co zaraz narysujemy, z tego będziemy musieli wyznaczyć część wspólną. Zatem ze względu na to, że używamy tutaj parametru k, no to w ten sposób też nazywamy oś.
Następnie zaznaczam rozwiązanie minus sześć, rozwiązanie równe zero i teraz od zera muszę iść w lewo, czyli nad zerem zaznaczam kółeczko niezamalowane i idę w lewo. Dlaczego kółeczko niezamalowane? Ponieważ liczba zero nie jest rozwiązaniem tej nierówności. Gdyby liczba zero była rozwiązaniem tej nierówności, czyli tutaj mielibyśmy znak o taki, tak, dopuszczona by była równość, to wtedy to kółeczko bym zamalował. Na wszelki wypadek tłumaczę to jeszcze raz i przypominam. Dobra, nad minus szóstką mamy kółeczko też niezamalowane i od tego miejsca idziemy w prawo, tak jak znak nierówności pokazuje. Mamy wyznaczyć część wspólną tych dwóch e, przedziałów. Zatem zapiszemy, że k należy do przedziału od minus sześciu do zera. I właśnie dla takich wartości k, jeśli będziemy podstawiali do tego wzoru funkcji dowolną liczbę pochodzącą z tego przedziału, to wykresy funkcji liniowych, które by tutaj powstały, będą zawsze przechodziły przez pierwszą, drugą i trzecią ćwiartkę układów współrzędnych.